Jezus zatrzymał się w Betanii, u Szymona, którego nazywano Trędowatym. Zjawiła się tam kobieta z alabastrową amforą bardzo drogiego balsamu. Podeszła do Jezusa, złamała pieczęć i balsamem namaściła mu głowę. Namaściła Jezusowi nogi i wytarła je swoimi włosami. Wszyscy poczuli wspaniałą wonność. Zapach olejku napełnił cały dom. Gdy uczniowie to zobaczyli, oburzyli się i powiedzieli: po co takie marnotrawstwo? Można go było przecież drogo sprzedać, a pieniądze rozdać ubogim. Jezus zwrócił na to uwagę i powiedział: dajcie jej spokój, dlaczego sprawiacie przykrość tej kobiecie? Ona przecież zrobiła dla mnie coś wspaniałego. Biednych zawsze macie u siebie i możecie im pomagać, gdy tylko chcecie. Mnie nie zawsze będziecie mieli. Wlewając balsam na mnie, przygotowała moje ciało do pogrzebu. Zapewniam was, że pamięć o tym, co ona zrobiła, przetrwa w każdym zakątku ziemi, dokąd dotrze ta dobra nowina.